Coś się zmieniło. Nie było nas pięć dni. Murek powstał. Tam burdelik został. O, tu burdelik. Kostka dojechała. Kostka dojechała. No dobra, już nic się zmieniło. Ten styropian tam leży od trzech dni. Dobra, tył mamy zrobiony. To są nasze graty, to powiedzmy coś tam się wybierze. Bloczki nie są nasze, to tam tu już nie robimy, tu będzie tylko podjazd. Tu będzie podjazd gdzieś do skrzynki czy do okna. Nie wiem, coś podobnego jak tutaj. Wiecie, z tego. I też to jest na tamten podjazd. Tu dzisiaj sobie wyryjemy, bo zaczyna padać i ma cały dzień padać dzisiaj. Chociaż słońce świeci i pada. O, ty tęcza, ty widzicie to? Ale czot. Ale ładnie tu, w, w środeczku ładnie. Bo za plecami centralnie za nami jest słońce. Patrzcie, tam jest wchodzik, ładnie. A z tej strony chyba ciągnie jakiś deszcz. Przecież tu nic nie ma. Kamera jak zwykle ma swoje fochy. Tu się nic nie zmieniło. Brama jak stała, tak stoi, a tu będzie chodnik. Tutaj, tutaj. Idę tam coś ogarnąć swojego i zaraz tu się rozstawimy gdzieś. I będzim, będzim, co będzim. Bierzemy ten cały burdel bobem. Jakiś kabel mi tu przełożyli, kurde. Idę z tyłu sprzątać, bo muszę przejazd sobie zrobić. Tam palety stoją. I ogień. Siemanko, dzień dobry. Nie wiadomo było to, że czy coś nagramy, czy nie, czy się uda. Powiedzmy, że takie relacja będzie z dwóch i pół dnia. To majster zaczął, to była chyba, tak, to jest środa. I tak właśnie majster pokazywał. Słońce świeciło, a miało padać, tam już była tęcza, już coś straszyło. I straszyło, straszyło i wystraszyło. To chyba więcej majster nic nie zrobił. Ludzie, jak mnie pokarało, jak mi pierdzielnęło coś w plecach teraz. Ledwo chodzę. Mówiłem wam, nie róbcie sami. Kurde, normalnie przyjechałem. I już nie mogłem w bobie siedzieć. Teraz wysiąść nie mogłem z boba. Ale trochę się poruszałem, już jest lepiej. O, jedzie pan kurier po zagęszczarkę. Malutką. Dobra, na dzisiaj to już i tak koniec, bo ja tutaj nie będę ze sznurkami szalał. Tym bardziej, że nie mogę się schylić. Nie mogę lewej strony używać. <laughs> Jutro czwartek, piątek. Jutro. I jesteśmy w czwartek. Wczoraj lało calutki dzień. To jest czwartek, w środę lało cały dzień, calutki dzień. Jak zaczęło rano padać, tak to majster zaczął korytować, tak zaczęło do, do wieczora lało. Jesteśmy w czwartek, wyznaczamy sobie, zaczynamy od ganka, ten podest cały musimy sobie wyznaczyć, bo od tego zaczniemy. No i to jest chyba najdalsza taka rzecz, żeby po prostu później sobie nie wchodzić w drogę, tak? Jak zrobimy dół, wykorytujemy, wyrównamy wszystko, postawimy wszędzie obrzeża, to później mamy dalej, musimy przechodzić po, to, po tym wszystkim, co żeśmy wcześniej zrobili. Także robimy wszystko na maksa, co się da przy ścianach i pomału, pomału się wycofujemy. Wycofujemy się tak, żeby po prostu sobie po swojej robocie nie chodzić. Ganek, jak to będzie ganek? Tak standardowo, sto dwadzieścia centymetrów odlicząc od progu drzwi. Jaki jest problem właśnie tych wszystkich ganków, bo to jest czwarty i ostatni ganek z krawężników ósemek, tak jak tu widzicie. To jest czwarty i ostatni ganek i wszystkie ganki są dopasowane jakby do linii drzwi. Jeżeli ktoś krzywo wstawił te drzwi, to być może ten ganek będzie krzywo. Bo żeby nie było jakichś tam klinów pod yy, drzwiami, jest to mierzone do progu drzwi. Okno oczywiście z lewej strony, którą tą witrynę widzicie, nie jest yy, ani w poziomie, ani w linii jakby wstawione, tak samo jak drzwi. Każde się różni. Dlatego mierzymy sto dwadzieścia od progu i do końca okna, zamknięcie. Taki ładny ganek nam wychodzi, żeby objąć to okno. Tam było wykopane na trzydzieści pięć centymetrów, obrzeże ma dwadzieścia pięć ten krawężnik, obrzeże, krawężnik ten ósemka, który tam ganek majstry zrobili. Wykopujemy na trzydzieści pięć, nasypujemy posypki piaskowo-cementowej, wstawiamy, wbijamy i takie, wiecie, ósemka ładnie schodzi, bo jest już ciężka, wszystkie ciężkie krawężniki w miarę ładnie schodzą, o ile sobie nie przesadzicie z nasypaniem. Duży młotek, około trzech kilogramów, guma. Możecie stalowym przez deskę nawet klepać, to nie robi, czym to zrobicie. Lekki spadek, centymetr spadł od drzwi, ganek, jak widzimy, tu powstał umyty, wyczyszczony, żeby po prostu tych śladów nie zostawiać, bo jest wszystko wilgotne, czyli ten cement będzie się kleił nam do wszystkiego. Tutaj już mamy sznureczki puszczone. Tutaj nie mamy za dużo, za dużo pola manewru, bo tu mamy po lewej stronie wejście drzwi, furtkę w sensie i kąt prosty do góry, ale nie od ogrodzenia, bo ogrodzenie nie jest równoległe względem budynku. Jest klinowate, nie wiadomo czemu, czy ktoś słupki kiedyś przekosił, czy co tam. Ani droga nie jest równoległa do ogrodzenia, ani ogrodzenie nie jest równoległe do budynków. Także wzięliśmy to wszystko od ganka, od tej całej linii właśnie tego podestu, w kącie prostym tutaj do nas. Wysokość z lewej strony widzimy ulicy, a z prawej strony piętnaście centymetrów stopień z tego podestu, zejścia, tak?
Jedną stronę wyznaczamy, brzeg furtki, druga strona po przeciwnej stronie jest na metr. Tak samo na końcu robimy na metr. W poziomie wszystko lewo, prawo, bo spadek jest w lewą stronę, tutaj do nas. Wykopane na trzydzieści centymetrów, nasypane podsypki piaskowo-cementowej do sznurka na siedemnaście centymetrów. Takie wiecie, lekko udeptane, żeby nie było za twarde ani za miękkie. Około trzech centymetrów obrzeże takie się wbija, wklepuje. Wklepuje, nie, nie rypiemy po rantach gdzieś tam tego obrzeża, nam nie chce zejść, tylko musimy obrzeże zabrać, wyczochrać, podrapać tą podsypkę, czy tam beton robicie i jeszcze raz wstawiać, żeby nie walić, bo idzie łatwo takie obrzeże złamać. Po wstawieniu zlane wodą, obsypane, zoporowane i na końcu też jest wszystko zlewane, bo przy obsypywaniu, betonowaniu, cokolwiek tam będziecie robić, to się po prostu może pobrudzić. Żeby na koniec to właśnie wyczyścić, zostawić czyściutkie. Tutaj mały, mały, zobaczcie, mały, małe kombinowanie, obrzeże trzeba wyciąć, bo weszliśmy na, na beton. Tu będzie brama stała, więc czy ta brama będzie trochę tam stała, trochę tu, to tego jeszcze nikt nie wie. Sam montażysta tego nie wie. Dlatego my to zamknęliśmy i tak właśnie mówiłem wcześniej, chyba majster też wspominał, że tam jest studzienka, widzicie na środku, to jest rewizja kanalizacyjna, że wychodzi światło bramy idealnie tak jedną trzecią wadzi o tą studzienkę. Żeby studzienki nie robić trochę we wjeździe, większość w tu w klombie. Tutaj klient zdecydował się, że przesuwamy wjazd w prawo, tak żeby tą studzienkę objąć we wjeździe. Tu mamy wszystko już ustawione, wyznaczone właśnie na jutro, przygotowane. Nasypuję podsypki piaskowo-cementowej tu w te wszystkie większe, powiedzmy jakieś tam niecki, dziury. Yy, całą tą resztę podsypki zużywamy, zagęszczamy to, obficie zlewamy, żeby to ładnie tam, wiecie, nie fruwało. I tak będzie wilgotno, więc nie będzie fruwać, ale, ale to, to, to coś tam zawsze pomoże. Tam w narożniku resztka, trochę betonu, majstrom zostały, to my tam żeśmy to sobie rozsypali. I do jutra. Siemano, jest piąteczek. Postraszyło trochę pogodą, znaczy deszczem, bo tak chwilkę popadało, to mocno. Próbujemy to dzisiaj położyć. Dużo nie ma. dziesięć dwanaście metrów. Trochę więcej. Tam będzie pindolenia, bo tam jest te wykusze, docinki. Tu jest czterdzieści, tu jest osiemdziesiąt. Tam jest wynikowo, bo tam jest osiemdziesiąt, to więc tutaj ile wyjdzie, tyle będzie. Tu jest metr. I do murka, czy tam do końca murka zrobimy. Tu miało być odwodnienie liniowe. Dokładnie tu przed murkiem, tak jest w poprzednich wersjach. Tutaj gdzieś dokładnie, ale tu jest beton i tu przed murkiem jest beton, przed tym obrzeżem. Takie wiecie, dosyć konkretne betony są tyle od murka. No, z tej strony tyle, a w rzeczywistości to jest tyle. Teraz musiałbym tu się wykuć, żeby rurę wypuścić. A że jest miejsce na zewnątrz, zobaczcie to, tutaj, nie? No to wstawię to odwodnienie tutaj.
To jest tak, wiecie, aby było. Żeby ktoś się nie doczepił, że z chłodnika leci woda na ulicę. Tu będą hektolitry z tego. Słyszycie bobka? Odpaliłem, już się grzeje. Zalane paliwkiem, jadę robić podsypkę. Lipa taka, że nie wjadę, bo tu, tu już sobie nie wjadę z tej strony, bo tu już mam działkę o, obudowaną. Zresztą palety stoją. Tu sobie nie wjadę, żeby sobie ułatwić, będę musiał tu stanąć z łychą. I mozolnie sypać, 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 aż wysypię. Widzicie w tle porządek? Tam wszystko. Przyjdziesz, będzie wszystko wysprzątane. Posypka, łogień. Nie wiem, czy majster to powiedział, czy powie. Powie pewnie, ale to dopiero w przyszłym tygodniu, bo nie będziemy tego dzisiaj nagrywać z tamtej strony. Ten wjazd miał być z tej strony, tutaj. Tu miał być ten wjazd, bo tu jest koniec murka. Ale ona wadzi o tą studzienkę. Żeby nie było część w, tu w, w klombie, a część we wjeździe. Jakiś taki kawałeczek dosłownie we wjeździe musiał być, a reszta w klombie. Żeby jakoś to ujednolicić, ujednolicić, albo by był obrzeże za, ale wejdzie w światło bramy, więc nie może być. Więc sobie klient zadecydował, ten, który tu będzie zamieszkiwał, no to sobie pomniejszy, a przy okazji będzie miał jakby równo wszystko w jednym, bo to będzie w podjeździe wtedy. Dobra, mieszamy, mieszamy, mieszamy i przyjeżdżamy. Jeszcze coś. W poprzednim filmie marudziłem o tarczy, że dwieście sześćdziesiąt siedem milimetrów ta przecinarka ma napisane w karcie, tak? Producenta. I teraz tu jest dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści. Teraz, nie? dwieście czterdzieści. Dodamy tu pięć milimetrów, to będzie dwieście pięćdziesiąt. I to jest tarcza dwieście pięćdziesiąt. I ja tego nie zmierzyłem. Myślałem, że będę szukał dwieście sześćdziesiąt siedem milimetrów, ale to jest dwieście pięćdziesiąt. Bo ogólnie, chociaż zobaczcie to, gdzie to jest miejsce. A dwieście sześćdziesiąt siedem milimetrów przewiduje producent, ale nie na, na nasz rynek. Może na amerykański rynek gdzieś tam oni mają inne standardy i mają dwieście sześćdziesiąt siedem milimetrów tarczę. Tylko jakim cudem to na to wejdzie? Tu tyle miejsca? A to nie jest przesuwne przecież. No.
Więc nie wiem, o co mi chodzi. Może osłonę mają inną znowu. U nas w każdym razie jest dwieście pięćdziesiąt i takie są dostępne. I to jest oznaczenie B A T. Tu nie widać, bo jest wszystko zamazane. Ale to jest oznaczenie B A T, bo ona jest cieniutka. Już ktoś pisał tam w komentarzu, że ma chyba taką i rezygnuje z niej, bo po prostu trwałość tych tarcz, wiecie, względem normalnych spalinówek. No my robimy tylko domki i tak zostanie. Więc jakby jakieś duże krawężniki, jakieś płyty, wiecie, drogowe, mi to nie grozi, bo ja po prostu chcę tylko, żeby mi ładnie ósemkę cięło, żeby ona była w miarę lekka, zobaczcie. No teraz nie mam baterii, co prawda, ale ona chyba cztery kilogramy waży. I to jest głębokość cięcia teraz, przy zużytej tarczy, to jest dziesięć centymetrów prawie, no bez dwóch milimetrów. A ja maksymalnie powiedzmy ósemkę potrzebuję, tak? Mam jeszcze spory zapas. Przy zużytej tarczy. Czyli są tarcze do tego. Swoją drogą dobry sprzęt, mi się do-, dobrze tym pracuje. Wróćmy szybciutko do odwodnienia liniowego, który to majster mówił, bo zapomnę. Tu po lewej stronie będzie w środku, bo betony są po tamtej stronie, na zewnątrz, którą widzimy. Tutaj, której strony nie widzimy, to tutaj nie ma betonu. I to się później okazało, nie wiem czemu dzień wcześniej coś się pochrzaniło majster, bo majster myślał chyba wczoraj, że ten klomb, który tu jest pusty, między chodnikiem a wjazdem, że tam będzie chodnik. I on jest cały w betonie i dlatego tak mu się bzdurało. A przez tej strony, gdzie stoimy, po tej stronie nie ma tego betonu. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej ciutkę wyżej niż potrzebujemy, ustalamy sobie jakieś tam wysokości. Teraz tam majster wstawia rureczkę wzdłuż jakby tego ganka, tego podestu. Yy, musi być wysokość zachowana i spadek. Tu akurat mamy taką fajną yy, opcję, że spadki są dosyć duże, więc jakbyśmy się nawet nie postarali, to one i tak nam wyjdą. A muszą być takie w miarę zdrowe tutaj, no bo tak wynikowo jest. Progu w drzwiach nie zmienimy, stopnia wysokości nie zmienimy i to łączymy z, z podjazdem, z wysokością podjazdu. I dlatego właśnie tą rureczkę możecie sobie położyć obrzeże, obrzeże, poziomnicę na te obrzeża z lewej i z prawej strony, tak chodnik jest, i tam sobie ją wysuwacie w stronę stopnia i do stopnia mierzycie rureczkę wstawiacie. I z drugiej strony to samo. I ona powinna być w poziomie. Jeżeli ganek cały jest w poziomie, to i ta rureczka powinna być w poziomie. I przypuśćmy na pięć i pół albo na sześć centymetrów, zależnie od kostki, sobie ustawiacie rureczkę.
Nasypuje, wtedy nasypujecie posypki piaskowo-cementowej ciutkę wyżej. Wyrównujecie też w miarę było, żeby równo. Zagęszczacie zagęszczarką, rysujecie grabiami, żeby ściągając wyszła taka ładna wam gładka powierzchnia. Chociaż od teraz do wiosny będzie z tą powierzchnią różnie, bo piaski będą mokre, będą się ciągały. Wiecie, takie błotko się zrobi. To wszystko będzie do ściągnięcia, ale będzie strasznie obklejało te łaty, wszystkie dechy, które będziecie tam mieli i łącznie z waszymi łapami. Zaczynamy z tamtej strony, z lewej strony, bo tam jest taki największy narożnik. Tu w prawo wynikowo docinka, akurat nie wiem czemu nie wyszło docinki, na styk kostka pasowała. I tu chodniczkiem lecimy w dół. W dół, on ma metr szerokości. I tu będzie, o, i dokładnie tu w tym miejscu, a nie w tym miejscu, na samym końcu, przy samym murku będziemy stawiać to odwodnienie liniowe. Tak majster też wspominał, to odwodnienie liniowe jest takie, wiecie, takie na sztukę, żeby było, żeby... Bo ktoś tam kiedyś chciał, nie? I tak tu nie ma schodnika tej wody, także wiecie. A wjazdy są przecież z ekoli i one nie spływają, nie spływa woda na ulicę. Dół, najpierw wykładamy dół, a później wchodzimy na górę. Taka jest niepisana zasada, żeby wykładać najpierw dół, a później górę. A najlepiej jeszcze wyłożyć doły, wszystkie szczeliny zafugować, zaszparować, nawet na mokro, żeby to ładnie powchodziło, żeby nie było możliwości, że wam góra odjedzie przy zagęszczaniu, jak będziecie zagęszczarką tam szaleć u góry, że jakieś luzy się pojawią w tych pionach. Ułożone, docięte, lekko tam piaseczkiem było przysypane, żeby to, wiecie, tam wyczochrać, gdzieś tam jakieś ten, no, jak to się ma. Szczeliny zasypać przy zagęszczeniu, żeby to się tam nie, nie przesuwało, bo tylko z, generalnie głównie chodzi nam o to, żeby docinki się nie, nie pracowały, nie obijały się, bo one mogą pęknąć, bo po prostu są docięte, niektóre mogą być ciaśniej docięte i tylko dlatego się szparuje. Wyczyszczone, zamulone, wylizane i my to tak zostawiamy. Co później majstry tu zrobią, kto nałazi, ile kleju tam wdepcze, to już nie nasze. I tu jeszcze szybko sobie idziemy na drugą stronę. Ten chodniczek, za nami jest cały ten wjazd Ekoli, tu gdzie majster sam robił ten, te trzy dni. I to jest właśnie ciągłość tego chodnika. I tu będzie mały przeskok, co? Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, spadzik mały w dół, w prawą stronę, zawsze spad jest w dół, chciałem powiedzieć. Po lewej stronie rureczka, ona jest centymetr wyżej. Zagęszczamy raz, jednokrotnie wystarczy zagęścić. Rysujemy grabiami i tu musicie szybko patrzeć, jak będzie ściągnięte, bo mieliśmy problem z prądem i nam się kamera wyłączyła. Listwa jakaś tam, powiedzmy, przypadkowa, jakaś tam, ona jest cały czas ustawiona na jedną wysokość i nam w większości pasuje. Zaczynamy stamtąd, żeby narożnik był cały, bo tam jest zejście z tarasu, po lewej stronie jest taras.
Patrzmy, bo za chwilkę będziemy kończyć, bo to jest taki, wiecie, szybki, szybki odcinek. Niewiele zrobione, ale zawsze coś. Prawie wszędzie kostka pasowała, tu w tym miejscu jedna nie pasowała. Wszędzie wchodziło, ta jedna nie chciała. I dlatego tak mówię, w narożniku tam jest z całych kostek rozpoczęte, tak żeby na narożniku nie robić żadnych wcinek. A tutaj jest wynikowo po prostu, tu życie, jak wyjdzie, tak będzie. Możecie zamieniać kostki, robić je z większych, szerszych kostek, żeby była docinka. Generalnie nie ma to większego znaczenia. Tu to samo, lekko przysypane piaseczkiem. Tu nawet nie trzeba było, ale już taki wyszło jak wyszło. Zagęszczamy to dwukrotnie. I teraz rozsypiemy piasek, czochramy do czysta, bo po, po, podobnie jak z przodu. My to wyczyścimy, zostawiamy czyste, gotowe do użytku. Co tu majstry zrobią, kto tu będzie chodził, to już nie nasze, bo już pokazali, że w innych miejscach już kleje, zaprawy poprzyklejane. I to było tyle z tego szyb-, szybkiego dwa i pół dnia. Okrąg, który działamy, fajnie, że byliście. Dzięki za dziś. W przyszłym tygodniu już coś więcej będzie. Na razie.